Jak prowadzi mnie Bóg? Myślę, że nie ma ze mną łatwo, ale prowadzi mnie konsekwentnie. Jestem w miejscu, w którym nie wyobrażałem że sobie, że mogę się znaleźć. To znaczy kończę studia, na które, przez które myślałem, że nie przejdę w żadnym stopniu. Mam pracę, mam narzeczoną, mam pokój ducha. Tego ducha, który mnie prowadzi.
I jak prowadzi mnie Duch Święty? Duch Święty prowadzi mnie zawsze na dobrą drogę, chociaż czasami bardzo krętymi ścieżkami. Ale czuję w swoim życiu Jego obecność. Bardzo często też modlę się do Ducha Świętego o potrzebne dary, bo wiele sytuacji w życiu pokazało mi, że bez Ducha Świętego mm, nic by mi nie wyszło.
Jak prowadzi mnie Duch Święty? Wierzę, że pomaga mi w pisaniu tekstów i że to dzięki niemu odnalazłem talent do pisania wierszy.
Powiedziałbym, że Duch Święty prowadzi mnie na sposób fenomenologiczny. To znaczy wszystko, co się wydarza w moim życiu, to subtelne ślady Jego obecności. Także wierzę, że Bóg mówi do mnie faktami codzienności.
Duch prowadzi mnie tak naprawdę według mojego serca. To On wie, co jest mi bliskie, w jaki sposób ja postrzegam świat, co czuję. On się tak naprawdę dostosowuje do mojego serca, do mojej tożsamości i w ten sposób możemy razem działać dla Królestwa Bożego.
Jak prowadzi mnie duch? Tak jak wieje, czyli tam, gdzie chce. A szum jego słyszę, ale nie wiem, dokąd prowadzi, ale ufam, że tam, gdzie Bóg chce mnie posyłać.
To jest bardzo trudne pytanie. Sam często je sobie zadaję, czy jestem autentycznym świadkiem Chrystusa, czy potrafię odpowiedzieć na Jego miłość. I nie wiem, ale staram się od jakiegoś czasu modlić za, szczególnie za osoby, które w jakiś sposób mnie irytują, w jakiś sposób mnie wkurzają, z którymi mi nie jest po drodze. I widzę wymierne skutki tej modlitwy, gdzie Otwieram się dzięki Bogu, otwieram się na tego drugiego człowieka i jestem w stanie go też nie oceniać, tylko po prostu z nim być, pogadać.
Prowadzenie Ducha Świętego w moim życiu cały czas odkrywam, ale ja myślę, że to jest, to jest ta mądrość, którą otrzymuję w takich sytuacjach trudnych. Wtedy, kiedy proszę Ducha Świętego o pomoc, proszę o, faktycznie o Jego natchnienie, proszę, żeby mi prowadził, potem Go za to uwielbiam, ale dostrzegam to, że faktycznie On w takich momentach trudnych w moim życiu bardzo mocno działa, bardzo mnie prowadzi, chce mnie przez to prowadzić. Jeżeli faktycznie Mu w tym wszystkim ufam, to zawsze wychodzi to z ogromnym pokojem w sercu.
Duch prowadzi mnie tak, że sama bym tego na pewno nigdy nie wymyśliła. Przede wszystkim do odkrywania kobiecości, do zachwytu nad pięknem, do widzenia w taki sposób siebie też, do odkrywania w sobie dobra, które mam, którym mogę się dzielić. Duch prowadzi mnie do rzeczy radykalnych. Duch prowadzi mnie też w codzienności do jakichś takich wyzwań, których pewnie bym się nigdy nie podjęła. Duch mi udowadnia, że wie o mnie więcej niż ja sama wiem o sobie.
Duch Święty prowadzi mnie tak, jak chce i nie przeszkadzam mu w tym. A szczególnie od y, czasu rekolekcji Odnowy w Duchu Świętym.